U Boga można znaleźć bezpieczeństwo. Zakotwiczył się we mnie obraz ludzi, których Bóg dał mi wokół siebie. Każdy jest sobą w relacji z Bogiem. To jest coś, co jest naprawdę rzadko można spotkać, bo gdybyśmy ze sobą rozmawiali, wstydzilibyśmy się tego. Wstydzilibyśmy pokazywać to, jak przeżywamy daną medytację, dany fragment Pisma Świętego i ta cisza pozwoliła na to, że każdy był sobą. Jakie relacje można stworzyć z Bogiem. I to nawet w sposób taki fizyczny jest naprawdę niesamowite i tutaj można to naprawdę zobaczyć, że każdy jest sobą w relacji z Bogiem. Było to dla mnie bardzo trudne doświadczenie, ale nauczyło mnie bardzo prostoty modlitwy, prostoty emocji, prostoty gestów, to co w sumie jest najważniejsze. Jeżeli szukasz jakichś filmików, żeby znaleźć jakieś rekolekcje, a trafiłeś właśnie na ten, to cię zapraszam tutaj. Trzeba próbować wiele rzeczy, sprawdzić, czy właśnie może taki rodzaj modlitwy jest właśnie dla ciebie.